Szanowni Państwo, zapraszam na krótką prezentację nieruchomości w terenie, a następnie na film obrazujący działkę z lotu ptaka. Znajdujemy się w miejscowości Skała, gdzie prezentujemy nieruchomość gruntową, której powierzchnia wynosi tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt metrów kwadratowych. Szerokość działki przy frontowej granicy wynosi dziewiętnaście metrów, a jej głębokość to sto jeden metrów. Nieruchomość posiada regularny kształt prostokąta. Działka nie posiada dostępu do drogi publicznej. Przybliżę teraz kwestię związaną z mediami. W najbliższej okolicy nieruchomości nie przebiegają żadne sieci. Wracając do tematu komunikacji i położenia działki, pozwolę sobie dodać, że zaledwie pięćset metrów od nieruchomości znajduje się droga wojewódzka siedemset siedemdziesiąt trzy, łącząca Olkusz ze Skałą i Słomnikami. Jak sami Państwo widzą, w najbliższej okolicy dominują tereny zielone oraz tereny rolnicze. Dla miłośników aktywnego spędzania czasu w pobliskim Ojcowie znajduje się górski rezerwat przyrody oraz lokalne muzea. Nieopodal w gminie Sułoszowa znajduje się zamek w Pieskowej Skale, z której można podziwiać maczugę Herkulesa. Działka objęta jest studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego, w którym oznaczona została symbolem R jeden. Podstawowym przeznaczeniem tych terenów są uprawy i użytkowanie rolnicze. Pozostałe informacje na temat studium znajdują się w treści ogłoszenia. I tak wielkimi krokami zbliżamy się do końca tej części prezentacji działki w miejscowości Skała. Pozwolę sobie wspomnieć, że powyższa oferta znajduje się wyłącznie w M trzy N Biuro Nieruchomości. Serdecznie dziękujemy Państwu za uwagę i zapraszamy do kontaktu pod numer telefonu, który znajduje się na dole ogłoszenia. Bardzo chętnie odpowiemy na wszelkie pytania dotyczące nieruchomości. Tutaj żegnamy się z Państwem i tym samym gorąco zapraszamy na drugą część naszej prezentacji, w której przedstawiamy działkę i najbliższą okolicę z lotu ptaka.